Tuż przy drodze, wychodząc z lasu, udało mi się znaleźć gniazdo. Jest to gniazdo pokrzewki, dokładnie nie wiem jakiej, ponieważ wyfrunęła i nie zdążyłem jej zauważyć. W każdym razie na pewno jest to pokrzewka, ponieważ gniazdo jest usytuowane w gęstych krzewach. Jest w pokrzywach dokładnie, to gniazdo jest usytuowane. I chciałem właśnie tutaj pokazać, jak wygląda takie gniazdo. Gniazdo jest bardzo misternie utkane z źdźbeł i korzonków. Jak słychać, jeżdżą tutaj samochody niedaleko, ponieważ jest to blisko drogi, te gniazdo. Są cztery jaja, jak widać. Są takie y, kremowe, nakrapiane, nakrapiane takimi rdzawymi, rdzawymi plamkami. No na pewno jest to gniazdo, na, na pewno jest to gniazdo pokrzewki, aczkolwiek nie wiem jakiej, ponieważ nie udało mi się jej tak zauważyć, ponieważ szybko wyfrunęła. Dobra, będę odchodził, ponieważ jaja mogą trochę się zaziębić, dlatego będę chciał stąd po prostu wyjść. No, bardzo ładnie.